Dzień dobry Państwu. Muszę skomentować te dwa ogłoszenia, bo są niezwykłe. Tak jak widzicie, pierwsze to 44 900 Matiz. I co mamy w ogłoszeniu? W ogłoszeniu w ogóle za taką cenę więcej niż w salonie. Ja rozumiem inflacja i tak dalej, ale to jest mocna przesada. Ale to jeszcze nie wszystko. W ogłoszeniu napisane jest, że wszystko jak nowe, tak jak widać, prawie 7000 przebiegu. Co tam dalej? No po prostu to za taką cenę, z takim przebiegiem to powinno być, no tutaj wszystko jak nowe. Ja już mam, proszę Państwa, rozeznanie, jak wygląda nowy Matiz. Jest na kanale film z nowym Matizem. Tutaj widzicie Państwo, no ja widzę przynajmniej duże niedociągnięcia tego wszystkiego. Oprócz tego, że zdjęcia są z biegu zrobione, samochód jest troszeczkę pochlapany. No nie wiadomo czym. W każdym razie widzę już tutaj nawet na tych zdjęciach zarysowania. Zarysowania na tapicerce, zarysowania na desce rozdzielczej. Widać no w silniku, jak to w silniku, silnik, który przepracował troszeczkę, no to jest, będzie już przykurzenie i tak dalej, ale no proszę Państwa, co tu dużo mówić, dziwna sprawa. Za dużo płynu, widzicie, no to nie jest jakiś wielki problem, ale no obsługa takiego samochodu no powinno być też super, super nieskazitelna. W każdym razie mamy do czynienia z autem za 44 900 do negocjacji nawet, ale co tu negocjować? Po prostu podejście sprzedawcy, no to jest, no nie wiem, do nas, do klientów, nie wiem jak to nazwać. Ta cena jest, no z kosmosu to mało powiedziane, ta cena jest mocno przesadzona, ta cena jest niewiarygodnie wysoka i tak dalej. No, tak jak widać tutaj powinno być wszystko tip-top, a nie jest już nawet na zdjęciu. Także do autora tego ogłoszenia masz fajnego Matiza, ale tak, cena w dół i warto by było chociaż odrobinę poczyścić. Proszę jeszcze też zauważyć, srebrny jest Roku jest tak napisane. Wszystko się zgadza. To, że już nie ma tych czarnych obwódek na zderzakach, to tak, to w porządku, ale proszę zauważyć, że to jest live i nie ma wygłuszenia silnika. To jest bardzo zagadkowa sprawa w tym wypadku i wydaje mi się jeszcze też, proszę popatrzeć na tabliczkę znamionową. DUFSO jest ta nowa. Nie jest to już ta mocno koreańska taka. No cóż, wydaje mi się, że tutaj mamy do czynienia z czymś takim, nie wiem, innym przede wszystkim. Nie mi jest to wyjaśniać, czy to jest prawidłowe, czy nie, ale to, że live i nie ma wygłuszenia, to jest, proszę Państwa, bardzo, no nie wiem, nie nazwę to podejrzliwą sprawą, ale zagadkową sprawą. Przechodzimy do drugiego ogłoszenia, 22 tysiące z haczykiem. Ten Matiz był wystawiony za 8. Ja już jestem po rozmowie z tym panem, to znaczy pisaliśmy do siebie. Ktoś doradził panu, żeby podwyżyć, że Matiz jest więcej wart. Proszę pana, ma pana złego doradcę. Tutaj Matiz był za 8 i myślę, że to jest realna cena za 8 tysięcy. I bardziej bym nawet opcjonował za tym niebieskim niż za tym srebrnym, patrząc na te zadraśnięcia w bagażniku. Tego się już nie naprawi bez ingerencji, a jak jest ingerencja, to no to już jest inna sprawa kolekcjonerska takiego auta. Także bym bardziej stawiał na tego niebieskiego, ale gdyby powrócił do ceny tej sprzed tej podwyżki, to mógłbym z tym panem rozmawiać, ale jestem wstępnie umówiony na jakiś film. Pan obiecał, chociaż to już wiem raczej, że nie przyjdzie ten film, bo to tak każdy mówi. No i cóż, mówię, byłbym zainteresowany, gdyby cena była tego Matiza odrobinę, no taka jaka była przedtem.
Co tam jeszcze? Też widzę niedociągnięcia, jakieś sprawy, ale ma mniej nawet chyba takich bardziej mocnych niż ten srebrny. Tak. Także widzimy tutaj dwa ogłoszenia, sumując Matizy, albo po prostu właściciele nie chcą sprzedać, ale nawet wydaje się, że nawet jakieś muzeum tego nie kupi. Srebrny to naprawdę warto by było też go poczyścić. Niebieski też nie przedstawia tak super wyglancowanego, ale to może dobrze, ale jest tak jak powtarzam, tak jak mówiłem, że ten niebieski, który widziałem u kolegi, no jest wyjątkowo, wyjątkowo piękny i tam każda część, czy obudowa filtra, czy te wszystkie przewody gumowe są pięknie czarne, niezabrudzone, a tutaj pokrywa zaworów też jest bardzo ładna, a tutaj mamy na przykład w tym srebrnym jakieś kropeczki. To takie pewnie dla wstępnych zainteresowanych, ale gdyby te Matizy miały cenę wywoławczą 9-10, to na pewno którymś z nich byłbym zainteresowany, z tym, że bardziej na ten niebieski bym liczył. Taki szybciutki tylko update. Zaczyna się rok 2026 i pora na jakieś gadżety.